Dzień dobry Państwu, a w dzisiejszym odcinku najtańszy flip phone. Co to oznacza? Oznacza to, że ceny tych zaginanych super smartfonów już są coraz niższe i będą jeszcze niższe. A mamy tu flip phone, który kosztuje zaledwie dwa tysiące złotych i można sobie to zmienić na język polski i mamy dwa tysiące sto osiemdziesiąt, ale jest też opcja za dwa tysiące czterysta z większej pamięci ramu i dwa tysiące siedemset z maksymalną pamięcią ramu i ROMu, czyli za dwa tysiące sto osiemdziesiąt pięć złotych można mieć już takie urządzenie, a urządzenie odznacza się sześć przecinek dziewięć sto dwadzieścia herców AMOLEDowym ekranem, pięćdziesiąt megapikseli główny obiektyw ze sztuczną inteligencją, cztery tysiące trzysta dziesięć miliamperogodzin, trzydzieści trzy waty ładowanie. Pasuje do torebki, do kieszonki w marynarce, bardzo malutki, ten ekran z przodu również maluteńki, dziesięciobitowy kolor, czterysta czterdzieści trzy P P I, no to jest nawet gęsto w porządku. O, najnowsze Galaxy S dwadzieścia cztery, z tego co ja pamiętam, albo trzymają podobną gęstość. Kompatybilny. Zobaczcie, że nie ma już żadnej takiej przestrzeni, jak go złożymy. Te zawiasy już są na tak wysokim poziomie, że przestrzeń już nie jest potrzebna i po prostu nie ma. I to mi się podoba. Możecie sobie takie selfiaczki yy, zrobić. Będziesz szczęśliwa, tak jak ta pani. Piesek też będzie szczęśliwy. O, i w ten sposób selfiaczka można zrobić, czyli nie potrzebujesz tripoda, nie potrzebujesz podstawki, tylko kładziesz go sobie na stoliku, czy tam gdzieś. Pyk! I robisz sobie zdjęcie. I to mnie się podoba. Idealnie w nocy. Filtry cztery K, wideostabilizacja, Snapdragon siedem generacji pierwszej i pięć G. Do tego mamy stereogłośniki z D T S X Ultra. No i specyfikacja, którą możemy sobie zobaczyć tutaj. Do wyboru czarny, różowy i złoty, a skromny. dwa tysiące sto osiemdziesiąt pięć, myślę, że jest to bardzo dobra cena, nie ma żadnych dodatkowych kosztów. Można płacić w PayPalem, Bitcoinem czy innymi krypto, Visą, Mastercard, Apple Pay, Google Pay, Przelew dwadzieścia cztery, Blikiem, Twoim bankiem, czym tam chcesz, oni tu wszystko mają. No i to chyba tyle na dzisiaj, moi kochani. Historia prawdziwa, najtańszy flip-flop, flip-flop na rynku. Pozdrawiam i polecam.